Siemano, z tej strony to jest kolejny odcinek z Roblox Lumber Tycoon dwa. W dzisiejszym odcinku e, pokażę wam kolejny prezent, który został dodany. Jak widać, e, tutaj mamy dwa, które były już dodane no sześć dni temu, pięć dni temu jakoś tak. E, no i teraz dodali nowy. Jest, e, z tego co wiem, to jest tylko jeden nowy dodany i to jest taki. On jest w ogóle w tym sklepie, ale on jest kurde tutaj, on jest tutaj, on jest o tutaj, tutaj i tutaj ich jest strasznie dużo, chociaż wszystkie są takie same, nie? Tu macie coś tam, to jest to samo, wszystkie są takie same, więc tutaj raczej nie powinno nic e, złego się stać z tym, że na przykład ten jest inny, lepszy, trzeba tam te kupować. Teraz od razu tutaj kilka wezmę. Mm. No dobra, nie za dużo, nie potrzebuję już dużo tego. Tak. Nie są jakieś drogie, ale no, jak ktoś ma mało kasy, no to może być ciężej, chociaż osobiście to polecam sobie kupić tam kilka prezentów, bo zawsze można je potem drożej sprzedać. E, bardzo fajny sposób na zarobek właśnie. Jak jest jakiś event, to się kupuje coś, co wlezie, wszyściutko co tam jest i potem można to sprzedać. Nawet nie ma znaczenia, co to było. Wystarczy, że to jest jakby jakiś, mm, jakaś limitowana rzecz, której jakby nie da się zdobyć później, tylko jeden konkretny dzień. To się nie chce zrespić z powrotem. No dobra, to pięć chyba mi wystarczy. Jeszcze sobie po nagrywaniu pójdę po kilka. E, tak, e, więc jeszcze tak szybciutko się przejadę do innych sklepów, zobaczę, czy nie ma tam nigdzie nic jakby innego. Tam nie chce mi się do Lynx JoJiX ani do tego. Jak to się zwie, no do tego z obrazami iść. E, chociaż wątpię, że w tym, jakby w tym sklepie z obrazami coś powinno być. Się, coś powinno być. E, wątpię, żeby coś tam było, ale powinno coś być. Dobra, e, to tak na miniaturkę sobie szybciutko przy-, przygotuję. E, szybciutko tutaj też te drzwi otworzę. Wrzucę sobie te prezenty. Jak widać, kupiłem tego troszkę. Może nie jakoś dużo, ale trochę tego kupiłem. E, tych na pewno sobie jeszcze dokupię tam. Po trzy, jakby, trzy, trzy takie. Też zastanawiam się, ile mam tych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, też pięć. Hm. No to pewnie sobie kupię tam mm, tamtych drugich też, co były wcześniej. Trzy, te nowe też trzy, jakoś tak. Nie potrzebuję tego jakoś dużo, żeby coś tam było, to jest najważniejsze. E, dobra, most, most, most. Trzeba drugą stronę przejechać. Nie chce mi się kupować. Za, za długo trwa w ogóle, żeby ten most się otworzył. Już wolę naprawdę coś takiego zrobić. Nieważne, że to jakby zbudowanie tego całego zajmuje więcej czasu. Najważniejsze... Aha.
Tak, najważniejsze jest to, żeby działało i udziało, udziało się. Udało się uciec, dobra. E, za darmo też to jest, więc fajnie. O, jakiś e, pan z Rosji się pojawił. P, C, C, K, N, E, C, T, B. Nie, nie umiem po rosyjsku nic czytać. Tragedia. E, tutaj, czy jest coś nowego? E, kurczę. Kiedyś chyba tutaj były te prezenty, nie? Tak mi się wydaje. Dobra, nie ma chyba nic tutaj ciekawego. Więc śmignę sobie szybciutko tutaj do tego sklepu obok. Ja znowu coś nap- napisał. Kurde. Rusek, co umie pisać. Nie ma nic nowego. To sobie od razu kupię kilka tych, tych. Chociaż pewnie sklep mi zaraz zamkną. Muszę zdążyć. Jeden. Dwa. I trzy diamenty. Jeszcze jeden dla zachęty. Kurde. Minecrafta się kiedyś oglądało. Śpiewali piosenki o Minecrafcie. Kurde, kiedyś to były czasy, teraz nie ma czasów. Teraz Roblox jest. W ogóle nie wiem, czy tamte dalej będą jako moje zaliczone, czy nie znikną. Zobaczymy. E, to jest sześć. Ja pierdzielę, no kur... No. Y, <laughs> Jezu. Nie wytrzymam, nie? Ta gra jest taka zła. <laughs> No nie no. Idę do Boba teraz, ale no. Głupie to. <laughs> Chcę sobie kupić, to jest nagle sklep mi przed mordą zamykają. No jakie chamskie to jest. Eee, nie ma nic. Kiedyś tutaj oko było. Ale to kiedyś. <clears throat> No dobra, czyli to chyba wszystko. Eee, czyli ten jeden prezent tylko dodali. Tak więc to, kurde, jest do dupy sytuacja. Nie, ja sobie wchodzę do sklepu, chcę kupić tam jakieś prezenciki i tu nagle dół zamykają mi przed łeb. Do, dobra, to ja szybko do bazy sobie pojadę. Mm. I tak, musicie napisać mi w komentarzach, czy myślicie, że będzie jakieś nowe auto dodane kiedyś w Lumber Tycoonie, bo bym chciał w sumie, żeby jakieś takie nowe autko dodali, po prostu nic specjalnego. E, no, a póki co to wygląda na to, że tylko jakieś prezenciki będą i tyle. Dobra, gdzie są? Tutaj są moje rzeczy. Szybciutko zrobię sobie miniaturkę. Patrzcie, tak się robi. Czekajcie, to musi być dobrze. Dobra, tak jest git. Mam, nawet nie muszę żadnego screena robić, po prostu w nagraniu to w screena zrobię. E, dobra, tak więc w tym filmie to było na tyle. Widzimy się w kolejnym, może jak dodadzą <laughs> coś jeszcze, e, albo jak nie dodadzą, to kiedy indziej. Siemano.